Chciałem dzisiaj w tej naszej katechezie dotknąć tematu naszego duszpasterskiego roku, tego co robimy, albowiem za tydzień mamy na katechezie modlitwę, szkołę modlitwy, a później już jest odpust i rozpoczęcie nowego roku duszpasterskiego. No myślę, że jako ci, którzy świadomie słuchacie, uczestniczycie w tym, co robimy, dobrze, żeby to też w was funkcjonowało. Jak wiecie zapewne, tak ustawiliśmy nasze przygotowania do stulecia koronacji, że takim programem duszpasterskim idziemy opartym o kerygmat, czyli takie podstawowe nauczanie wiary chrześcijańskiej. I dzięki tym tematom nawracamy się. Kerygmat to jest wypracowane przez Kościół, przez chrześcijaństwo taki zbiór podstawowych tematów, które są zawsze aktualne. I to o tym, te tematy, one są najpierw poznawane przez człowieka, gdy poznaje wiarę. Jakby, to można powiedzieć dwa razy, ładnie to opowiadał jeden z księży, że jak parafia solidnie prowadzona, to tak jest, że na przykład parafianie się spowiadają, że od czasu, kiedy zacząłem żyć świadomie wiarą, <laughs> to znaczy mają też świadomość tego, że bywa tak, że latami żyjemy w wierze, ale tak bez świadomości. W końcu przychodzi człowiek to, co by nazwać można takim deuterokatechumenatem czy nowym katechumenatem, że zaczyna wchodzić w tą wiarę, jakby pogrążać się w tym, czym jest chrzest i zaczyna świadomie żyć tą wiarą. Więc w tym okresie te właśnie tematy bardzo ważne są i zakładamy, że właśnie jako także wyzwanie do tego, żeby samemu odnowić sobie to życie wiary, wejść w świadome życie wiary, te 5 tematów kerygmatycznych jest potrzebne, ale także one po prostu towarzyszyły głoszeniu ludziom, którzy od nieznania Boga przychodzili do znania. To były też jakieś tematy, wokół których kręciło się głoszenie. A w końcu niezwykle ważne też jest to, że te tematy możemy wykorzystywać też jako nasze tematy do rozmawiania z dziećmi czy z ludźmi o Bogu, bo czasami jest tak, że masz kogoś znajomego, rozmawiacie o różnych sprawach, w tym o pobożnych, ale czasami tak nie wiesz, nie? Bo najlepiej to byś go nauczył tej nowenny pompejańskiej, boś niedawno się przeczytał i koleżanka zachwycona, a ten człowiek patrzy na ciebie jak na jakiegoś czasami z dobrą wiarą, więc słucha, ślina mu duchownie cieknie, tylko Co ty z nowenną pompejańską startujesz do człowieka, któremu trzeba powiedzieć, że Bóg jest miłością. A więc te tematy podstawowe, no, pracujemy z nimi przez całe 5 lat, chociaż tak naprawdę jest to pretekst do tego, żeby ciągle wokół tych tematów się kręcić. I co ciekawe, ten kerygmat, czyli te podstawowe tematy, one są podstawowe nie dlatego, że no, są pierwsza klasa, w sensie jak uczenie literek, jak alfabet, ale w jakimś sensie tak, jak alfabet, bo na każdym etapie życia z tej wiedzy, którą posiadasz, że literka A tak wygląda, korzystasz. I najpierw czytałeś A, Ala, Ala Makota, a później już czytasz o Jezusie, który jest Alfa i Omega, więc rośniesz, ale te tematy są ciągle ważne i zaczęliśmy te nasze przygotowania do rocznicy stulecia koronacji w 25 roku, już kilka lat temu, od tematu Bożej miłości. Bóg cię kocha, Bogu na tobie zależy. I ten temat jest fundamentalny, dlatego że jak w tym miejscu się nie przeskoczysz tego, to wszystko później, co będziemy robić, głosić, sami wierzyć w to, to wszystko będzie funta kłaków niewarte, nie? Bo na przykład jesteś niby dojrzałym chrześcijaninem, ale nie wierzysz, nie rozumiesz albo zapominasz o tym, że Bóg jest miłością. No to jak się będziesz spowiadał? No żeby zrzucić z siebie grzechy, żeby nie pójść do piekła. No, więc będziesz to odwlekał jak najdłużej się da, traktował to jak największą pokutę, podejrzewał duchownych o złośliwość i czytał na internecie artykuły, za jakie grzechy ksiądz nie da rozgrzeszenia. No słabiutko, nie? Nie będziesz miał doświadczenia tego, że Bóg jest miłością i ja chcę Go spotkać. Jego miłość spotka mi w konfesjonale, Jego miłość spotka mi w Słowie Bożym, Jego miłość spotkam w swoim małżeństwie, Jego miłość nawet spotkam w swojej słabości, bo On mnie kocha i nie jest jak sędzia czy jakiś ten myśliwy, co na mnie poluje, ale jak kochający ojciec czy matka, który jak widzi, że sobie rozbiłem kolano, to najpierw nie krzyczy, ty głąbie, w kogoś ty się wdał, pewnie w matkę, tylko patrzy, czy mi się coś nie stało i zastanawia się, jak mi pomóc. A później mnie uczy, żebym się nauczył coś z tego wydarzenia, żebym więcej sobie kolana nie rozbił. Więc to są ważne tematy i to, czy rozmawiając z kimś, czasami na przykład toczymy religijne spory zupełnie bez potrzeby. Zupełnie bez potrzeby. No się kłócić o to, czy Radio Maryja jest lepszy od Sanktuarium Miłosierdzia w Krakowie, czy potrzebny taki kościół w Licheniu, czy niepotrzebny i co tu nasz wyrabia z naszym tym świętym sanktuarium, ale nie potrafi porozmawiać jeden z drugim o tych fundamentalnych sprawach. Więc drugi niezwykle ważny temat, Bóg jest miłością, a drugi jest grzech, który rani i zabija naszą miłość. Zabija miłość we mnie, w tobie, w drugim człowieku. Też mówiliśmy cały rok o tym temacie, ale to do tych tematów trzeba ciągle wracać, bo zderzasz się ze swoim grzechem, ze swoją bezradnością, zdarzasz się z grzechem innego człowieka, zdarzasz się z jakimś skandalem, z jakąś plotką, a czasami to jest cała upleciona konstrukcja, że ktoś o kimś mówi coś, czasami coś przeostrzy, czasami coś tak naplótł, trochę na prawdzie, trochę na niczym. Czasami znowu tamten coś zrobi rzeczywiście nie tak, czasami jest źle zrozumiany. No i z tego się plecie taka opowieść, ale <laughs> nie ma świadomości w tego, że po drodze jest słabość tego człowieka, tego, który mówi, mnie, który słucham i oceniam. No i w końcu zaczyna się budować jakiś drugi, paralelny świat, a zwykła, prosta Ewangelia mówi tak: wszyscy jesteśmy grzesznikami, kto by mówił, że nie ma grzechu, jest kłamcą. I nie jest sprawa w tym, żebyśmy polowali na cudzy grzech, tylko żebyśmy uznali słabość swoją i szukali pomocy u Boga, żebyśmy się strzegli zła, bo ono zabija miłość w nas. A natomiast czasami można odnieść wrażenie, że mamy takie podejście do sprawy, że ten grzech cudzy nas fascynuje jakąś niezdrową fascynacją, jakaś taka to jest taka duchowa pornografia, że bardzo się tym nakręcają i chętnie by zobaczyli, a najlepiej jeszcze, żeby nie mieć winy, a dużo zobaczyć. Więc chętnie szukają cudzych grzechów i rozpalają swoje namiętności cudzą słabością. No widzimy, jak daleko to odbiega w ogóle od Ewangelii, ale wynika to z tego, że nie żyjemy tą podstawową prawdą, że jesteśmy słabi, grzeszni i w związku z tym na trzeci następny temat potrzebujemy Zbawiciela. Potrzebujemy ratunku Jezusa. I cały poprzedni rok mówiliśmy właśnie o tym i we wrześniu zamykamy na odpuście, ta msza odpustowa, traktujemy ją co roku jak zamknięcie minionego roku duszpasterskiego i tematu i otwarcie następnego. I w tym roku rozważaliśmy o minionym roku, koncentrowaliśmy się na temacie Jezus Chrystus, który zbawia nas od grzechu i od śmierci.
Mieliśmy też przed kościołem jest ten baranek z naszego tabernakulum, czyli przypominaliśmy sobie paschalne zwycięstwo Jezusa. I właśnie uczyliśmy się korzystać z tej łaski, z łaski zbawienia. Z tego, że to nie ja zbawię świat, że nie ja udowodnię wszystkim, że nie jestem taki grzeszny, nie ja udowadniam, że to my to jesteśmy ci lepsi, bo od wieków pobożni, bo sanktuarium, bo ja zawsze do kościoła chodzę, bo my tu robili przy kościele. Tylko Jezus jest przyczyną mojego zbawienia. Bo gdzie bym nie mieszkał, co bym nie robił, jak bym nie wyglądał i z jakiej rodziny bym nie był, nie jestem sam w stanie ani przebaczyć swoich grzechów, ani otworzyć sobie wiecznego życia, bo nie jestem Bogiem. To są sprawy fundamentalne, ale w praktyce właśnie, jak widzimy, chrześcijaństwo kuleje w tym miejscu, że my walczymy o udowodnienie, że tak jak ja to nikt, bo ja jestem Zbawicielem świata. Bo tak jak ja się modlę, to powinni wszyscy się modlić, bo tak jak ja i moja rodzina żyjemy święcie, to wszyscy powinni być. No jak coś się zaczyna kołysać, to pierwszy kupę czasu udajemy, że tego nie ma. Później obrażamy się na Pana Boga, jak On śmiał to dozwolić, żeby takie się zrodziło. I czasami latami ludzie tracą życie na jakieś budowanie konstrukcji duchowych, które zupełnie nie odpowiadają rzeczywistości. Jeżeli bym miał świadomość tego, że tak, jestem słaby, więc nie dziwię się, że moje dziecko jest słabe. Jestem słaby, więc nie dziwię się, że słabo przekazuję wiarę, że słabo, tylko proszę Boga, żeby dopełnił te braki, które ja daję. I nawet postawę taką sobie kształtuję otwartości, że Panie, i moje dziecko to wie, i ja to wiem, Panie, jestem słabym człowiekiem, jesteś mi potrzebny. Natomiast jak kształtuję w sobie postawę, że do Jezusa to tylko od wielkiego dzwonu, do komunii to tylko od wielkiego dzwonu, bo to dawniej się tak nie chodziło i koniec, nie będzie nam tu ksiądz gadał teraz, no to jesteśmy w głębokim upadku moralnym. Dlatego, że Jezus ci jest potrzebny, to jest Zbawca. W minionym roku koncentrowaliśmy się wokół tego tematu. Przypomnijmy sobie wydarzenia, jakie nas prowadziły w tym kierunku, chociażby taki nasz pomysł, niektórzy jeszcze go nie zauważyli, choć już rok to się dzieje w parafii, nad kropielnicami powiesiliśmy nad każdą kropielnicą tabliczkę z napisem Jezus jest moim Panem.
Bo jest ważny moment, żeby człowiek w życiu świadomie wyznał Jezusa jako swojego Pana, żebym traktował to nie jak zapisanie do partii, jak przynależność jakaś tam, ale jak świadomą decyzję o tym, że Jemu to powierzam. Ile razy wchodzimy do kościoła, żegnamy się święconą wodą, tyle razy sobie przypominamy, że przez chrzest uznaliśmy Go za Pana swojego życia, oddaliśmy i wiemy, że tylko Jego zbawcza męka, woda, w której nas zanurzył, daje nam zbawienie. Nie moje ręce, nie moja zaradność, ale Jego chrzest, w którym mnie włączył, daje. A ja oczywiście współpracuję z tą łaską. Oczywiście to dzisiaj będziemy słyszeć w Ewangelii, Jezusowi człowiek jest potrzebny do dzieła zbawienia, ale to Bóg jest zbawcą. Czy mówiliśmy też w minionym roku dużo o Jezusie, kim jest? To dzisiaj nam też w liturgii słowa wyjdzie. Pytaliśmy się po kolędzie siebie nawzajem, kim jest Jezus dla ciebie? Co było też dość inspirującym wydarzeniem i spowodowało troszkę poruszenia i chwała Bogu, bo o to właśnie chodziło, że wielu było poruszonych. No, co się u kogo w którą stronę kręci, no to w tą stronę się poruszyło, nie? Ale generalnie spowodowało to trochę poruszenia, to nasze pytanie po kolędzie, kim jest dla ciebie Jezus? I taki był cel, żeby każdy sobie zadał pytanie w tym roku Jezusa Zbawcy, kim jest dla mnie Jezus? Kolejnym też wydarzeniem, które myślę, że dla wielu było ważnym, a szczególnie dla was, którzy uczestniczycie w katechezie, był okres Wielkiego Postu, jak razem robiliśmy takie odnowienie przygotowania do chrztu. Pytaliśmy się, czym jest mój chrzest i dużo żeśmy tutaj mówili o tym wchodzeniu w tajemnicę chrztu. I także w tym roku myślę, że tak szczególnie i wielu, i pełniej, i ze zrozumieniem uczestniczyło w Triduum Sakralnym, w tych trzech świętych dniach, właśnie celebrując śmierć i zmartwychwstanie, czyli paschalne dzieło Jezusa, rozumiejąc, co się dzieje, nie? Że to nie są takie świątki pobożności około wielkanocne, tylko rozumiejąc, że to jest istota całych tych świąt. To jest wejście w tajemnicę Jezusa, który nas zbawia. Natomiast czy nawet ten pulpit Słowa Bożego, nie wiem z jakiego powodu ktoś śmiał go przestawić, ale pewnie postawi z powrotem na środek. Pewnie wieńce wynosili slalomem dzisiaj. Pulpit Słowa Bożego, który postawiony na wejściu po to, żeby nam zawadzał.
Żeby nam przypominał, że Słowo Boże jest tym, co musi być w twoim życiu, bo skąd weźmiesz wiedzę, jak żyć zbawieniem? I w tym roku od odpustu rozpoczniemy następny rok duszpasterski poświęcony Duchowi Świętemu, Duchowi, który jest Bogiem ożywiającym każdego z nas, działającym w każdym z nas. Będzie to na pewno ciekawe doświadczenie i wezwanie do tego, żebyśmy dostrzegli Bożą obecność w sobie, bo czasami mamy taką tendencję spychania Boga do nieba, ewentualnie do kościółka. Natomiast Bóg w sercu twoim działa, On jest natchnieniem, On jest dawcą wszelkiego dobra. Od Niego pochodzi to dobro, które się w tobie rodzi. Gdy nie umiemy modlić się, On się przyczyna za nami w nieustannych błaganiach. On w końcu jest głosem sumienia. Więc czeka nas też dość ciekawy rok, kiedy będziemy rozważać o Bożym działaniu i uczyć się też, uwrażliwiać się też na docenianie tego, co w nas robi Duch Święty. Ja taką ogólną myśl na cały ten rok to mam też taką, że i doświadczenie życiowe, duchowe takie, że niekiedy żyjemy długie lata wiarą, natomiast jakoś nie mamy zrozumienia dla wagi tego, co robi Duch Święty w tobie. Czasami myślimy, a to takie, a to takie, ja to nie umiem, a to takie, a to takie. No ale jak jakaś tam Maryna jakiemuś tam Józkowi powiedziała gdzieś tam w jakiejś chałupie, czy gdzieś tam na jakiejś randce, ja cię kocham, no to to nie jest jakaś chałupa, jakaś Maryna i jakieś kocham, tylko to jest konkret, to buduje życie, to buduje relacje, to buduje rodzinę, to buduje małżeństwo, to buduje pokolenia, teraz będą Ulmowie błogosławieni, nie? To buduje czasami heroiczne postawy. Więc to nie jest tak, że te nasze relacje z Bogiem, nasze sprawy, że one są nieważne, bo one są w Bogu. Ty jesteś Boże dziecko, Duch w tobie robi. To są sprawy od Ducha Świętego, natchnienie. To są czasami takie sprawy, przyjmę to dziecko, czy nie przyjmę, czy będę próbować szukać powód, czy metodę zrobić aborcję. To są czasami sprawy życia i śmierci, ale czasami też sprawy postawienia krzyżyka na miłości, przegrania, poddania się już w walce o miłość. Więc nie wolno bagatelizować Ducha Świętego działającego w naszym sercu, bo to jest On, to nie jest jakieś uczucie, co mnie pociągnęło, tylko to Bóg w tobie działa.
I taki będzie cel tego roku, żebyśmy też odnowili w sobie tą świadomość, a później następne lata jeszcze będziemy ten kerygmat mówić jeszcze też o tym, że ten Duch Święty stworzył wspólnotę, którą jesteśmy i jak dostrzeżemy Boga we mnie działającego, to będziemy też próbować się dostrzegać, uczyć Boga działającego w sercu drugiego człowieka i tej wspólnocie, którą jesteśmy, że to nie jest tylko organizacja pożytku publicznego, ale to jest rzeczywiście ciało Jezusa ożywiane przez Ducha Świętego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.